Witold, wysoki, szpakowaty mężczyzna po pięćdziesiątce, miał wykwintne maniery, jak przystało na człowieka z dobrego domu. Nazwisko i sygnet na palcu podkreślały jego przyzwyczajenia. Nieskazitelnie skrojony garnitur, brylancik w krawacie i platynowe spinki w mankietach wskazywały, że grosza mu nie brak. Zaledwie włożył białą koszulę, rozległ się natarczywy dzwonek. Witold wzdrygnął się. Nie był przyzwyczajony do odwiedzin w jego prywatnym mieszkaniu. I do tego o tej późnej porze. Zwykł wszelkie sprawy urzędowe i nieurzędowe załatwiać na mieście lub w garsonierze. Niespodziewanym gościem okazał się Jan. Przywitał się bez słowa i nie zdejmując płaszcza, przeszedł do pokoju. Witold zaniepokoił się. Pojawienie się Jana w jego prywatnym mieszkaniu nie wróżyło bowiem nic dobrego. Umawiali się, że w prywatnych mieszkaniach będą się odwiedzać jedynie w wyjątkowych wypadkach. Co cię sprowadza? Pierwszy odezwał się gospodarz, nie starając się nawet ukryć swego niezadowolenia. Czyżby wpadka? Jan w milczeniu kiwnął głową. Witold usiadł obok. Mów, kogo zatrzymali. Mowę straciłeś, czy co? Tego profesora w Berlinie. Nowy transport nie doszedł do odbiorcy. Już dwukrotnie rozmawiałem z Berlinem. Kazałem im czekać. Ustaliłem też, że samolot nie uległ żadnej awarii, a więc nigdzie przymusowo nie lądowali. Do Berlina przybył o czasie. Profesor powinien być na miejscu tego samego dnia. Nie był ani tego, ani następnego. Chyba więc wpadł. Czy ktoś wychodził po niego na lotnisko? Tym razem nie. Otrzymał tylko adres. A przecież mówiłem, aby zawsze wysyłać kogoś na spotkanie, nawet dyskretnie, krzywił się gospodarz. Może masz rację, ale to już nic nie pomoże. Do rzeczy, Witold zmienił ton. Czy przewoźnicy cię znali? Nie, z wyjątkiem Miry, ale ona doleciała w porządku. To był ten przedostatni transport, tłumaczył Jan. Ta Mira pewna? Z tego, co opowiadał o niej Szorski, tak. Poza tym szła raczej na jednorazowy zarobek. Była w trudnej sytuacji materialnej, ale o zasadniczej sprawie nic nie wiedziała. Nawet nie miała podstaw do snucia domysłów. Po prostu z jej strony drobna przysługa, a z naszej strony wspaniałomyślny gest dla człowieka w potrzebie. Wydaje się, że łączyły ją jakieś stosunki z Szorskim, ale to ich sprawa. Co ona wiedziała o tobie? Spytał Witold. Tylko tyle, że jestem znajomym Zygmunta i zależy mi na jego przyjaźni. To niedobrze. Ustaliliśmy przecież, że nikt cię nie będzie znał, prócz Zygmunta Szorskiego. Z przewoźnikiem mógł się stykać tylko ten, kto z kolei mnie nie zna. Teraz sprawa wygląda zupełnie inaczej, złościł się Witold. Mira zna przecież tylko Zygmunta, a teraz przebywa jeszcze w Berlinie. Możemy więc być o nią spokojni. Ale Zygmunta zna profesor. Jak go tam przycisną, to wszystko wypaplę. Witold nie ukrywał irytacji. Wezmą więc Zygmunta, ten z kolei sypnie ciebie. Ty mnie, a ja... Nie, ja nie powiem nikomu o niczym. Wolę zginąć. Ale wtedy cały wysiłek diabli wezmą. Wszystko przez twoją głupotę. Nigdy jeszcze nie zdarzyło się, aby Witold rozmawiał takim tonem z Janem. Nie jest jeszcze tak źle, szefie. Jan miał nadzieję rozładować napiętą sytuację. Mamy jeszcze jedno wyjście.
Jakie? Omawialiśmy przecież w swoim czasie różne sytuacje, ustalaliśmy, że w określonych momentach będziemy postępować bardzo zdecydowanie. W razie wpadki musimy iść na całego. Oczywiście, ustaliliśmy. Witold domyślał się, o co Janowi chodzi. Ale kto to zrobi? Odzwyczaiłem się od takich historii. Sam to załatwię, rzekł z przekonaniem Jan. Kto? Ty? Witold wziął ze stołu drewnianą skrzyneczkę, wyjął z niej kubańskie cygaro, odgryzł koniuszek i zapalił. Zaciągnął się głęboko, myśląc jednocześnie, że Jan w obawie przed rozpadem tak precyzyjnie zmontowanej grupy zdecydowany jest na wszystko. A jak to zrobisz nie dość umiejętnie? Zapytał. Zupełny krach. Zdaje się, że większej praktyki raczej nie masz. Nie martw się o mnie. Mam pewną rękę i jeszcze Baśka pracuje. Sprawa jest niezręczna, ale jeśli jesteś zdecydowany, może jeszcze znajdziemy inne wyjście. Ucieczka? Zastanowił się Witold. Może lepiej zdecydować się na ucieczkę. Zwiniemy cały Majdan i hajda. Ale dokąd? Warto by się nad tym zastanowić. Ja jednak nie widzę przynajmniej teraz innego wyjścia. Muszę tylko poczekać na ostateczny sygnał z Berlina. Chcę mieć pewność. Jeśli okaże się, że to bezwzględna wpadka, to nie czekając ani chwili kończę sprawę, rzekł stanowczo Jan. A jak wpadł i nic nie powiedział? Wierzysz w cuda, zirytował się Jan. Kto by chciał, będąc bez winy, brać na siebie całą odpowiedzialność? Gdyby jeszcze chodziło o kogoś innego, sypnie od pierwszej chwili. Powie, skąd to ma i od kogo. Wszystko, co tylko będzie wiedział. Masz rację, rzekł Witold po namyśle. Jeśli w ciągu dwóch dni nie otrzymasz potwierdzenia odbioru paczki, możesz przystępować do roboty, która, przyznam, wcale mi nie leży. Ale musimy być bezwzględni, jeśli chcemy ratować siebie i sprawę. Pracując z nami, musiał się liczyć z wszelkimi ewentualnościami. Uprzedzaliśmy go lojalnie. Zamelduję o wykonaniu zadania, Witoldzie, uśmiechnął się Jan, zabierając się do wyjścia. Poczekaj, poczekaj, zatrzymał go Witold. Kieliszek koniaku nie zaszkodzi ani mnie, ani tobie. Jan z przyjemnością wchłonął w siebie ożywczy płyn. Jeszcze jedna sprawa, powiedział Witold. Na dole stoi Fiat tysiąc czterysta. Weź go, bo ten twój zielony Moskwicz jest, wydaje mi się, już spalony. Swojego Forda zarejestrowałem na jednego tam półgłówka. Nie będzie kłopotu. Wypili po jeszcze jednym kieliszku. Kapitan Mirski siedział za biurkiem w gabinecie berlińskiej policji. Przed nim, trzęsąc się ze strachu i niepewności, stał właściciel zatrzymanej walizki. Proszę siadać. Jestem kapitanem milicji obywatelskiej, przedstawił się Mirski. Pana personalia już znam. Profesor z wyraźną ulgą opadł na wskazane sobie krzesło. Odmówił przyjęcia papierosa. Nie palił. Od kogo otrzymał pan te dolary? Rozpoczął śledztwo Mirski. Wyjaśniałem już pana poprzednikom, panie kapitanie, że nie wiedziałem nic o dolarach. Mówię prawdę. Miałem tę walizeczkę oddać jakiejś pani. To był podobno prezent. Miała osobiście zgłosić się po odbiór tuż po wylądowaniu samolotu w Berlinie. Umówiliśmy się też, że jeżeli ta pani się nie zgłosi, jeszcze tego samego dnia odniosę walizkę pod wskazany adres.
Załóżmy, że walizka i dolary nie należały do pana. Komu miał ją pan odnieść? Panie kapitanie, proszę mi wierzyć, tłumaczył się profesor. Zdenerwowałem się do tego stopnia, że zapomniałem nazwisko tej pani i adres. Wiem jedynie, że nazwisko przypominało jakiś owoc, tylko z niemiecką końcówką na e. Jakąś jagódkę, orzeszkę, truskawkę. To coś tak jak z tym żelaznym z przygód dobrego wojaka Szwejka, wtrącił kapitan z uśmiechem. Tak, sytuacja identyczna i ja tu jestem tym oberstem, uśmiechnął się również profesor. Przypominam sobie podobne wydarzenie opisane w humoresce Końskie nazwisko Czechowa. Ale panie kapitanie, ja już dwie noce się męczę i nie mogę sobie przypomnieć tego nazwiska. Wypadło mi z pamięci i adresu także nie pamiętam. Chciałem zapisać, ale proszono, abym go zapamiętał. Zresztą mówiono mi, że ta pani z pewnością zgłosi się po odbiór. Liczyłem na to i do adresu nie przywiązywałem zbytniej uwagi. Wierzę, że pan zapomniał, ale mam nadzieję, że prędzej czy później przypomni pan sobie nazwisko i adres, przerwał kapitan. A może łatwiej będzie wyjaśnić, kto panu wręczył tę walizkę? Oczywiście w Warszawie. Nie może pan przecież tłumaczyć, że przyjął przesyłkę od nieznajomego. Wyglądałoby to zbyt niewiarygodnie, panie profesorze, prawda? Zgadzam się z panem. Byłem jego nauczycielem. To mój uczeń i wychowanek. Jakie jest jego nazwisko i adres? Nazywa się Zygmunt Szorski, ale gdzie mieszka, nie wiem. Widząc jednak pełną niedowierzania minę kapitana, szybko dodał. Zygmunt był moim uczniem. Gimnazjum mieściło się przy ulicy Stawowej. Z całą pewnością tam znajdziecie jego adres. Przynajmniej z tego okresu, kiedy chodził do szkoły. Milicja na tej podstawie może przecież ustalić aktualny adres, nawet jeśli zmienił go kilkakrotnie. Oczywiście, odnajdziemy go, jeśli to wszystko, co pan mówi, jest prawdą, rzekł poważnie kapitan. I jeszcze jedno. Proszę mi szczegółowo opowiedzieć, w jaki sposób doszło do wręczenia panu tej kompromitującej przesyłki. To było tak, zaczął profesor. Przed wyjazdem do Berlina, a chciałem panu powiedzieć, że mój pobyt miał charakter naukowy, odwiedził mnie dawny uczeń, Zygmunt Szorski. Kiedy w trakcie rozmowy zgadało się coś na temat planowanej podróży, Szorski zapytał, czy nie mógłbym zabrać do Berlina prezentu dla jego znajomej. Miała to być jakaś rekompensata za drobną przysługę, jaką ta pani oddała Zygmuntowi jeszcze w czasie okupacji. Chodziło o przesłanie nowej, ładnej i do tego pustej walizeczki. Moja walizka była już solidnie podniszczona, więc chętnie przystałem na tę propozycję, bo i tak chciałem kupić nową w Berlinie. Ale gdybym wiedział... Na dwa dni przed odlotem przyszedł do mnie Zygmunt i przyniósł walizeczkę. Wręczył mi również powrotny bilet lotniczy. Odmówiłem przyjęcia biletu, ale Szorski wyjaśnił, że otrzymał okazyjnie, więc i tak straci ważność. Odchodząc, życzył mi przyjemnego pobytu. Pobyt rzeczywiście przyjemny, w berlińskim areszcie.
A później w warszawskim, uzupełnił kapitan Mirski. Pozostanie pan do naszej dyspozycji, póki sprawa całkowicie się nie wyjaśni. Przyspieszenie zależy również i od pana, panie profesorze. Musi pan ułatwić nam zadanie, podając możliwie najwięcej szczegółów i to dokładnych. Jeśli o mnie chodzi, podam wszystko, co wiem i proszę mi wierzyć, będzie to szczera prawda. Jestem przekonany, że wreszcie sobie przypomnę i to jagodowe nazwisko, a może i adres. Dobrze, otrzyma pan mapę Berlina, może odczytując nazwy ulic, natknie się pan na właściwą. Teraz proszę opisać mi wygląd Szorskiego i jego charakter. Kapitan Mirski intuicyjnie wyczuwał, że stary profesor mówi prawdę. Po dwóch dniach kapitan Mirski wrócił z Berlina, choć zatrzymywano go tam niemal siłą. Pułkownikowi Mironowi udało się osiągnąć jedynie tyle, że Mirski był z nim w teatrze, a następnego dnia dał się namówić na obejrzenie berlińskiej stadniny koni wyścigowych. Natychmiast po powrocie kapitan złożył meldunek szefowi Kalecie. Nie ulega wątpliwości, że prowadzona przez was sprawa posuwa się naprzód, uśmiechając się stwierdził Kaleta. Cieszę się z tego i jestem przekonany, że zbliżamy się do końca tej zabawy. Do końca jeszcze daleko, odparł kapitan, ale zawsze coś niecoś mamy w ręku. Po rozmowie z szefem Mirski zaprosił do siebie pracowników operacyjnych i zapoznał ich z wynikami przesłuchania profesora w Berlinie. Przedstawił wszystkie informacje o Zygmuncie Szorskim i polecił, aby możliwie najszybciej ustalili adres podejrzanego. Późnym popołudniem Mirski siedział zamyślony przy biurku. Przed nim leżały rozłożone akta, ale kapitan nie mógł zmusić się do pracy. Z niecierpliwością czekał na wiadomość o Szorskim. Ktoś zapukał. Wszedł oficer ze służby operacyjnej i zameldował, że adres Zygmunta Szorskiego został odszukany. Ustalono jednocześnie, że poszukiwany Zygmunt Szorski nie żyje. Co wy mówicie, poruczniku? Kapitan Mirski zerwał się z biurka jak oparzony. Od kiedy? To niemożliwe. Przedwczoraj zginął w wypadku. Niedaleko Warszawy znaleziono spalone jego zwłoki w samochodzie. Syrenka była własnością Szorskiego. Po pijanemu wpadł na słup przydrożny, wóz stanął w płomieniach. Mieszkanie zabezpieczone? Tak jest, meldował porucznik. Kto prowadzi sprawę? Komenda miasta. Dobrze, obejrzymy sobie to mieszkanie, postanowił kapitan Mirski.